Dzień dobry, dzień dobry. Kolejny szybki, dosyć spontaniczny film a propos postępów i w odniesieniu do pytań, które się pojawiają albo pojawiły, bo tych pytań oczywiście nie ma jakoś dużo, to nie jest jakby wielkoskalowy projekt, ale czasem ktoś zapyta i stwierdziłem, że fajnie byłoby się odnosić. W tle słyszycie pewnie marokańskiego kukuryka. Ja trochę pracuję, bo jednak muszę, bo cóż, wydatki są duże i trochę byłoby hipokryzją mówić dawajcie na zbiórkę, bo nie mam hajsu, a jestem w Maroko, no ale jest to wyjazd ekstremalnie budżetowy, zaufajcie mi. Wynajęcie sprzętu do surfa kosztuje tutaj dosłownie grosze, no tam nie wiem, 30 kilka złotych za dzień całej deski. Więc jest tanio, nie wydaje tutaj dużo, więc mówię, jeszcze pracuję. I dobra, przejdźmy do pytania. Pytania, które się pojawiło o koszt części, całkiem zasadny, i także o tym, z czego się to robi. Ja siądę pewnego dnia i na spokojnie przejdę element po elemencie, głównie do osób, które zajmują się FPV-kami. My te drony nie robimy z najtańszych części. Ja wiem, z czego robi się, nie super dobrze wiem, ale wiem, z czego są na przykład na Ukrainie robione przez właśnie takie samoróbki, takie osoby jak ja. I wiem, że my dobraliśmy części lepsze. Czy są potrzebne, to jest oddzielne pytanie, więc części, które są lepsze. Na pewno Flight Controller i ESC można zrobić ze stacka. Mój dron edukacyjny jest na takim stacku zrobiony na SpeedyBee 405, bodajże F405, żebym nie gadał głupot. Ten stack da się chyba za jakieś 300-400 zł nawet w Polsce ogarnąć, chyba 300 zł w Polsce. Z Chin podejrzewam, że dałoby radę zjechać jeszcze trochę. Natomiast my zrobiliśmy, musiałem zobaczyć, z której mamby i które SC, no ale to wychodzi 700 zł. Tak, żeby nam się to nie popaliło przy obciążeniu silnikami. Dlaczego? Bo możliwe, że jeszcze raz te drony pójdą na szkolenie, pójdą na feedback i wtedy fajnie, aby one przeżyły więcej niż jeden lot. Dwa, rama. Tutaj była dyskusja dosyć krótka, natomiast chłopaki dosyć mocno, znaczy tutaj jedna z osób, nie wymieniam po imionach, ale wydaje mi się, że jakby tu są osoby zgodne, że można kupić w cudzysłowie podróbki ramy. No to są podróbki ramy za około ekwiwalent 100 zł, 20 dolarów, coś takiego. I z tego się często też robi na Ukrainie. My poszliśmy w oryginalne ramy. Razy 4 koszt. One kosztują prawie 100 dolarów. I mówię, ja wszystkie te części przejdę krok po kroku, tylko mówię, co wyszło dużo, wychodzi drożej niż na Ukrainie. I no to widzicie, no to już ze 100 zł robi się 400. Poszliśmy też w baterię LiPo, a nie, które się stosuje do FPV, znaczy nie, że się stosuje, ale często stosują litowo-jonowe. To jest dłuższy temat a propos wytrzymałości baterii i długości lotu i efektywności. Stwierdziłem tak samo. Jeśli litowo-jonowa ma polecieć raz, dwa i po prostu zrobić spokojny lot, możliwe, że to da radę. Natomiast jeśli to miało być wykorzystywane więcej razy niż raz, no to wtedy już ta litowo-jonowa się szybko zajedzie i będzie do śmieci. Dlatego poszliśmy w litowo-polimerowe, które są droższe, 500, nie, trzeba, bo to akurat z polskiej dystrybucji poszło, bo zanim z Chin by to doszło, to by zeszło długo, bo nie mogą być samolotem wysyłane takie rzeczy. Chyba 600 zł z VAT-em za baterię wyszło niestety, drogo. A tutaj drogo. Więc to są trzy główne rzeczy, bo jeśli chodzi o odbiornik LRS, jeśli chodzi o nadajnik wideo VTX-a, tutaj jakby ceny już są raczej ok. Anteny, tutaj już nie ma niespodzianek. Kamery, też tanie kamery wziąłem. Poza tym jednym tematem, który jest, czy brać kamerę, może jedną termowizyjną, ale to zależy, jak zbiórka pójdzie. Może tą jedną termowizyjną zamówię testowo i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nadal się waham. Więc jak widzicie, dałoby radę na sztuce na dronie zejść bez problemu 500 zł co najmniej. Co najmniej na luzie 500 zł. Tylko teraz pytanie, jeśli składam 8 sztuk, każdy dron za 2,5 koła wychodzi, miałbym zrobić za 2000, czyli bym zrobił realnie 1 do 2 dronów więcej. I mieć jednak coś takiego, wiecie, znam tą wojnę trochę, nie że dobrze, ale coś o niej wiem i wiem, że mnóstwo chłamu szło na Ukrainę, mnóstwo beznadziejnych rzeczy i wiem, że z FPV-kami jest i będzie to samo. Będzie szło mnóstwo samoróbek robionych przez takich ryczków, tylko robionych po chuju. I one będą spadać, będą się przechylać, będą źle skonfigurowane, jeden silnik nie da rady, spali się ESC i to wszystko pierdolnie. W ogóle mówię, przechyli się cała konstrukcja, rama pęknie. Wystarczy, że jedno pęknięcie przy tych napięciach i przy tym ciężarze od razu to pójdzie. To nie muszę być ekspertem przy tym siedzieć, wiem po prostu, że jedno pęknięcie, rama po prostu walnie. Tylko że macie wtedy na 7-calowym dronie macie ponad pół kilo, a w zasadzie 0,8 chyba się podkłada do kilograma głowicy. Jeśli to nie wzleci dalej, bo to wiadomo, z pewnej odległości oni to odpalają od siebie, włączają, albo jak się ładnie mówi, uzbrajają i startują, to się coś się spierdoli, dron zleci, na przykład im poleci do tyłu. No dlaczego nie? Akurat ten silnik się spierdoli przedni czy coś, że go pochyli i poleci do tyłu i miebnie na głowę. Kurczę, nie chciałbym mieć tego na sumieniu. Wolę trochę drożej zrobić. Po drugie, cały czas no jest Jegor, są ludzie, których znam i poznam jeszcze na Ukrainie wtedy, bo wejdę w temat, będę dłużej siedział. To jest też plan, że dłużej zostanę. Ja planuję tam na jakiś czas się przeprowadzić. Nie wiem jak długo, nie wiem, nie mam planu pod tym kątem, ale na tyle, że będę w stanie i pracować, kontynuować życie i będę w stanie zrobić cokolwiek trzeba, tak? Skontaktować się z ludźmi, pojeździć, porozmawiać. Także z tymi ludźmi, którym dziękuję bardzo, których znam w Polsce już. I zrobienie downgrade'u w dół nie jest problemem. W sensie, żeby kolejną serię zrobić tanią i powiedzą, nie, słuchaj, to nie ma sensu robić aż tak dobrze. No to okej, te idą na szkolenie, ale kolejny już zróbmy profesjonalny, bo inaczej dron się zachowuje z obciążeniem, inaczej bez obciążenia, inaczej się lata na symulatorze, inne są opóźnienia, jakby to jest cały zbiór czynników, więc ważne, żeby żołnierze mieli też możliwość szkolenia się z dronami pod obciążeniem prawdziwymi. I wtedy, prawda, mamy też wtedy 8 sztuk, jakiś padnie, zepsuje się, możemy częściami rotować. Kurczę, Wbrew pozorom, bo wydaje się to głupie, Ryczek będzie robił drony, nie? I tak, też bym na to spojrzał, debil. Ale tutaj wiele rzeczy przemyślałem, wiele rzeczy jakby są plany awaryjne. Jeśli chodzi o samą dostawę części, prawie kwotowo ponad 70-80% jest już u mnie albo jest w drodze. Niestety cały czas ESC plus silniki od jednego z vendorów są w dupie. I myślę, że lada dzień wezmę jeszcze od innego vendora, dostawcy i chuj, no. Liczę, że ten już wyślę. Jakby to już pisałem we wpisie na Facebooku, ale powtarzam, bo nie każdy śledzi Facebooka, tym bardziej, że no, poziom reklam i śmieci tam jest gigantyczny i mam cięte też zasięgi przez <laughs> moją tematykę wojenną. Dzięki waszym wpłatom jestem w stanie reagować, jestem w stanie zamówić i rzucić te około 5000 zł, bo to silniki plus ESC, FC, Flight Controller, to jest około 1000 dolarów z hakiem na 1000-1200. W najgorszym wypadku z polskiej dystrybucji wezmę. Zrobienie drona droższego przy tej skali na pierwszą próbę, wiem, łatwo się mówi cudzymi pieniędzmi i płacić. Spokojnie, przypominam, że z tych 20 tysięcy ja w te drony piątkę wrzucam. Plus no auto jeszcze jest, no to można to różnie rozkładać, ale ogólnie piątka jest bezpośrednio włożona. Nie mówię o paliwie, nie mówię o innych kosztach, często o tym powtarzam, bo niektórym się wydaje, że to jest koniec. Nie, tych kosztów jest dużo na wojnie. Zobaczcie, że jak jeżdżą wolontariusze, oni czasami zbierają na paliwo, nie mają na wachę, ale oni jeżdżą stale, bardzo często, więc ja im się nie dziwię, to nie jest krytyka. Ja pracuję, żyję sobie, a potem jadę, więc ja jestem gotowy, jestem w stanie ponieść te koszty. Dobrze, więc to jest raport. Obecna data wyjazdu myślę, że już się przestawiłem na początek stycznia i to pierwszą połowę stycznia. Mam nadzieję, że wcześniej niż później, czyli po Sylwestrze raczej. Czyli tym razem nie będzie możliwe, że Sylwestra z szachedami i z rakietami. I co? No ja tutaj mówię, pracuję sobie około południa, nie codziennie i potem po południu sobie skoczę na surfa i dalej męczę, męczę dupę vendorom, czy wysłali, ale są Chiny, więc niestety biorę poprawkę. Dobrze, bo przeciągam 8 minut. Jeśli macie pytania, piszcie. Ktoś jeszcze zapytał o dostępność części. No nie, no elektronika to prawie w całości Chiny. Oczywiście oni nie mają zdolności produkowania zaawansowanych chipów procesorów, ale żeby to składać już jak najbardziej, mogą to robić. Anteny mamy z polskiej dystrybucji, znaczy z polskiej produkcji nawet, a baterie musiałbym sprawdzić, skąd są. Bo nie wiem, nie jestem pewien, bo wiem, że akumulatory są produkowane już po całym świecie. Chiny nie są tu aż taką, nie dominują aż w takiej skali jak w elektronice. Niestety, bo też mnie martwi, że Chińczycy to wszystko produkują. Są proste gówna. To jest najgorsze, są proste gówna. Dobra, pioneczka.